Siema, tu flaveron i witam was w kolejnym odcinku z oglądania filmów Minecraft Royal. Tak i tak. W dzisiejszym odcinku oglądamy sobie 200 IQ akcji w Minecraft. No i oglądamy od tego momentu, bo tam już było takie słabsze. No więc tutaj pomyślałem, że od tego lepiej już zacząć. Poza tym mam mało czasu, żeby ten odcinek nagrać, więc dobra. Lecimy, ale oczywiście najpierw zostawcie łapkę w górę, czy jesteście nowi, to sobie kręć dzwoneczkiem, żeby nie przegapić. No to już to zrobiliście, to możemy lecieć. Pyk. Dobra, tutaj sobie się gonią, dobra, wiem, co to będzie, bo ja już to oglądałem. No i tutaj spadnie, wszyscy spadną, praktycznie. Pułapkę ktoś taką zrobił. To jakby niemożliwe, żeby coś tak samo wygenerowało. Taki idealny prostokąt, czy tam kwadrat nawet. Dobra, tutaj biegną. Ucieka ziomek.
Ich muss hier rein, ja.
Dobra. I... A wiem, on tu spadnie i tu będzie pułapka. Dobra, wiem.
Ich sage
A nie, to nie jest to, dobra, to jest inne. On ich zablokował w obsydianie i nie mają teraz jak co, nic zrobić nie mogą.
Ey, Jungs, Clip, das ist...
To jest, wiem, to jest świetne.
You
know what?
Oni tam poginą już, dobra. A to wiem, tu sobie zrobi ziomek portal. Tu daję łóżko. Wejdź na górę. No i zobaczycie, co zrobi. Wysadzi łóżko, bo to w netherze jest teraz. No, dawaj. Pyk. I portal mu się zrobił.
And we got a portal, okay. I will go back home actually. I will not use life on this portal because it's in a bad location. Woo!
Idzie na górę.
Le trou du
Chodzi na dół. A to wiem, to będzie właśnie... To jest ta pułapka, o której mówiłem wcześniej, bo co myślałem, że to jest. Dobra.
Adele!
A teraz jeszcze tego spadli. No.
Adele, t'es trop con!
Dobra.
Adele, t'es trop con, je suis pas tombé!
Ok, on attend.
A dobra, to jest ten zamek, to wiem też, co to jest. Tutaj zaraz ten ziomek zaraz z wiadrem wpadnie. Tutaj ziomek zaraz z wiadrem wpadnie, zaraz zobaczycie. Pyk. No i tutaj spadł, tu jeszcze tego zrzucili. Jeszcze pozrzucają tam. <laughs> No. Dobra. Tutaj właśnie nie wiem, o co chodzi w sumie.
Junge, ich hab kein...
Dobra.
Oh mein Gott, ist der...
W sumie borówki mu postawił i co w tym jakby takiego mądrego. Co, nie mają jakiś wyścig czy coś? Nie, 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 nie rozumiem. Dobra, a wiem, dobra, spadnie tutaj. Ja to złapię i zobaczcie, co robi. Pyk, i jeszcze drewno postawił. To było takie jakby skillowe, że no... Jakby... No. Dobra, a to wiem, co jest, to akurat takie nie będzie mocne. Po prostu tylko odbije kulę gasta, to jakby nic z tym dziwnego nie ma raczej. To nie jest takie trudne. Dobra. Szuka diamentów. Tu się wkopał i są. Właśnie, przewidział idealnie, to jest piękne.
Dobra. Tutaj jeszcze mamy portal, a to będzie normalne robienie portalu. Nic w tym dziwnego jakby nie ma, to już każdy speedrunner potrafi to zrobić. Ale chyba, chociaż był jeszcze jeden robienie portalu, który w końcu się kończył inaczej.
Regardez quand vous m'énervez ce que je fais.
Zaraz zobaczymy, czy to jest ten.
Vous avez vu?
Nie, to nie jest ten. Dobra. No ten gościu obsydian zrobił z niego. No i po prostu go zabija, tyle. No i jeszcze drugiego dobija.
Punching
A wiem, rzuca perłę. On tutaj chce go zabić. I teraz on nie wie, gdzie on się podział, bo on nie widział, jak ten perłę rzucił. No i teraz on nie wie, co się dzieje i ten go zepchnie. <laughs> Idealnie. Jakby blok dalej się podbudował, to by już udało mu się tam spaść.
Have sandstone. Anything else?
No i zobaczcie, to jest najbardziej...
I don't think so. Let's go.
Patrzcie na to, jak to wszystko śmiga pierwsze, szybko, a po drugie, jak wszystko to się te tłoki robią, to jest takie...
Yeah, Minecraft really appeals to envious. Which other game do you have where you have so much freedom to do stuff?
No, to w ogóle ta baza jest świetna. Duża, wielka, ładna.
I haven't come across any game like Minecraft.
Endrody wszystkie. Purpury.
Alright, I'm gonna do a double F5.
Dobra, co tutaj będzie? Wiadro wali.
I'm gonna say poop and then
No, dawaj, dawaj. Na F5.
Okay, so we got a green.
Aha, i mu się udało, no. Na F5 jest mega trudno walnąć wiadro. Dobra. Jakiś gasior. No i znowu jakby to jakby nie było nic trudnego. Ogólnie mega kozackie drzewo chyba, że to są mody albo... Ale mi się wydaje, że takie po prostu zbudowali. Bo żeby takie się wygenerowało nawet na modach, to by było trudne. Dobra. Tutaj... On sobie tutaj zepsuł portal, z tego co pamiętam, i tutaj będzie miał przejście.
All right, so right click that.
Zrobi sobie przejście. Zbuguje ten bedrock i będzie miał przejście.
Right click that, right click that. Well, I'm actually going to press B.
Patrz na to.
Then we'll see. All right, here we go.
On musi zgasić portal.
Redstone there.
No i tak, i tu zrobi sobie przejście. Wybuchnie? No. Teraz pod tym będzie miał przejście.
Done so.
Żeby on tu chyba zbagował po prostu ten.
Whoops.
Zbagował bedrock.
And now we have a little opening.
No. No.
Donc on va pas j'ai déjà fait.
Dobra, o, to będzie świetne. Zaraz zobaczycie, leci sobie.
C'est quand même gâché quoi.
I w tej górze właśnie idealnie, perfekcyjnie przyleci.
Je vole à l'instinct les gars, j'attends.
Zobaczycie.
Regardez, regardez bien, MLG.
Pyk, to było piękne.
Mec, gros suceur non?
Idealnie.
Gonna be epic. This is an epic Minecraft moment, chat.
Dobra, tutaj co robią?
Are you ready?
Tego nie kojarzę. Dobra, co robi? Rozwala szkło.
Got it.
No. No i ma elytrę, jakby. Co z tego nie rozumiem. <laughs> Nie zrozumiałem. A, wiem, tutaj walnie TNT.
Looks like a 3 power mate.
Odpali. Padnie w to. No, to było niebezpieczne.
My heart, chat.
Dobra.
My heart. That took some quick thinking of your boy.
No.
Tu sobie zrobię, to jest chyba to, z tym portalem drugie, w którym będzie inne zakończenie, a nie tylko, że wejdzie do Netheru. Dobra. Pyk. Pyk. Dobra. Chodzi. I tak to będzie inne zakończenie. Dobra. Tak, wpadnie na gravel i spadnie sobie do lawy. O wiem, tutaj idealnie się uratuje ziomek. Czeka. Tutaj u wroga. Pyk. Walnął. Pyk i tam spadnie. To było idealne, bo rzucił wtedy dwie perły. Jedną tu, drugą tu. I jedna udało się, że trafiła. Dobra, to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Trochę krótki, ale no, nie miałem za dużo czasu, żeby go nagrywać. No i tak, jeżeli tak, to oczywiście stawcie łapkę w górę. A jeżeli jesteście tam sobie dzwoneczkiem. No i dzisiaj może jeszcze będzie live, no to czekajcie. Narka.